Cześć, witam Was serdecznie na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie akcesoria używam do dawania Bluniowi jeść, które mi się sprawdziły, a które nie. Także czołóweczka i zapraszam. To może zacznijmy od tego, co nam się sprawdziło albo używamy tego codziennie. Po pierwsze jest to miska spowalniająca. Blunia jest łakomczuchem. Jak był małym szczeniaczkiem, to po prostu rzucał się na każdą ilość jedzenia i później były problemy z brzuszkiem, więc zakupiliśmy taką miskę spowalniającą. Dzięki niej jedzenie zajmuje mu więcej czasu, gryzie kuleczki i nie ma problemów z brzuszkiem. Także ten zakup polecam. Kolejną super sprawą jest od LickiMat taka mata do lizania. Z tyłu można przyczepić gdzieś na kafelki, że też może być używana w pionie. Bardzo dużo i często ją używaliśmy, jak był szczeniaczkiem, co widać niestety chwila nieuwagi i podgryzał, ale mamy do dzisiaj, czasami jeszcze jej używamy. LickiMat jest to mata do lizania. Kolejnym zakupem od LickiMat jest taka miska. Dzisiaj przed odcinkiem przygotowałam karmę. Za chwilę Blue podam tą karmę. Tutaj ma takie wypustki, więc on sobie spokojnie wylizuje to, to przygotowane przeze mnie jedzenie, którym również napełniłam Konga. Od, w odcinku o Kongu możecie wejść na nasz kanał, tam jest y, cały odcinek, zobaczycie, w jaki sposób go napełniam i jak mu podaję. Proszę. Kolejnym akcesorium do jedzenia jest to taka kula smakula. Przez ten otwór wsypuje się jedzenie i tutaj można dozować, jak często mają te kuleczki wypadać z tej kuli. Blue z niej już rzadko korzysta, ale i faktycznie jedzenie go trochę zajmuje, później się, się zmęczy, idzie spać. Zakupem takim totalnie nietrafionym w naszym wypadku jest od Konga taki kwiatek. Polega na to, że pies ma się długo męczyć, żeby wsadzić tutaj nohal, tego kwiatka otworzyć i żeby z tej miseczki wyjeść jedzonko. Tu są dwie kieszonki, dwie kieszonki. Później uzbraja się tego kwiatka, zakleja i bardzo długo podobno miało psu zająć odpakowanie tego kwiata. Blue to robi, nie wiem, w minutę, dłużej trwa napełnianie i, i mu podanie. Faktycznie pierwszy raz nie wiedział, jaki to jest system, próbował otworzyć, trochę się denerwował, więc jak trochę mu otworzyłam, to już kolejne razy po prostu sobie to otwierał i sam z tego brał. Więc nie używamy tego. W odcinku o sprawdzonych zabawkach były te puzzle.
Piesek ma tutaj swoje jedzonko albo smaczki ukryte, może nosem przesuwać, otwierać te szufladki i się tym bawić. Fajne. Korzystamy, korzystamy rzadko, ponieważ jeżeli byśmy robili to zbyt często, to on to też rozpracowuje w bardzo krótkim czasie, więc raz na jakiś czas dajemy mu te puzelki do zabawy. Jeżeli natomiast chodzi o karmę, to długo szukaliśmy odpowiedniej karmy dla Blue. Z początku dawałam mu jednego polskiego producenta. Niestety źle to wpływało na układ pokarmowy, męczyliśmy się z biegunkami. Później zmieniliśmy karmę na inną. Oczywiście proces tej zmiany był taki, że, że starą mieszaliśmy z, z nowo zakupioną karmą. Później na forum znalazłam taką typową karmę, którą jedzą bordery. Kupiliśmy, niestety też ona nam się nie sprawdziła. I po takich poszukiwaniach i problemów brzuszkowo-jelitowych trafiłam na panią w sklepie tutaj w Bydgoszczy stacjonarnie do, do Berniuszka. I ona przeanalizowała to i powiedziała, że według niej Simpsons Premium Sensitive powinien być odpowiednią karmą, więc kupiliśmy pierwszy worek i już w sumie nie mieszałam z poprzednią karmą, bo i tak po tamtej karmie miał rewolucję, więc z dnia na dzień zmieniłam na inną i po prostu efekt był super po dwóch dniach. Wszystkie problemy jelitowe, brzuszkowe ustały i jestem bardzo z niej zadowolona. Bluniowi smakuje bardzo ta karma, ma piękną sierść po niej, zdrowo się odżywia. Jedyny taki problem miałam z tym, że w pewnym okresie, tak około pół, pół, miał pół roku, te dawki, które były w tabeli przedstawione, były dla niego za małe. I widziałam, że chodzi po domu, szuka, węszy gdzieś jedzenia, więc zwiększyłam dawki, ponieważ jest psem aktywnym, dużo czasu spędzamy na dworze, na różnych takich aktywnościach. Więc w tym okresie sześć osiem miesięcy zwiększyłam trochę dawkę i widziałam poprawę, nabrał na wadze, już przestał węszyć i chodzić, szukać jedzenia, zaglądać do talerzy. Teraz jest to dawka tabelkowa. Przeszliśmy na adulta z, z juniora, trochę inny smak, bo teraz jemy jagnięcinę, ale dalej z brzuchem jest ok, także w moim przypadku ta karma się sprawdziła i, i polecam ją. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie, to możecie zadawać w komentarzach. Oczywiście linki do zabawek, które się sprawdziły, podam w opisie odcinka. I dzięki Wam za Waszą aktywność, za wszystkie komentarze. Staram się na bieżąco Wam na nie odpowiadać i każdy nawet uśmiech czy serduszko jest dla nas cenne, bo to mnie napędza i widzę, że chcecie więcej, oglądacie i to jest bardzo miłe. Przesyłam Wam wiosenne uściski i życzę dobrego dnia.